Na co dzień leśnicy zajmują się ochroną lasów i żyjącej w nich zwierzyny. Nie strzelają do saren czy dzików. Jednak większość jest też myśliwymi i wtedy zajmują się odstrzałem chorych czy starych osobników. Dlatego muszą ćwiczyć strzelanie. Okazją do tego są regionalne zawody strzeleckie leśników.
Chodzi o doskonalenie umiejętności strzeleckich. Większość leśników jest myśliwymi i chodzi o to, żeby doskonalić umiejętności strzeleckie wśród leśników, tych, którzy są członkami PZL-u.
70 zawodników z 20 nadleśnictw województwa łódzkiego przyjechało na strzelnicę do Pyszkowa. Po raz 43 sprawdzali swoje umiejętności w regionalnych zawodach strzeleckich leśników. Najlepsi zdobywają 450 punktów na 500 możliwych. Trzeba mieć dobre oko, żeby trafić we wszystkie tarcze czy do rzutków. Celność to jednak nie wszystko.
Dyspozycja psychofizyczna w danym momencie, prawda? No i treningi oczywiście.
Strzelanie to bardzo potrzebna umiejętność, choć w pracy leśnicy nie noszą nawet broni. Jako myśliwi zajmują się ochroną zwierzyny żyjącej w polskich lasach. Nie jest to łatwe zadanie.
Niestety nie, jest to teren otwarty. Jest to bardzo trudne i prawo jest tak sformułowane, tak skonstruowane, że żeby udowodnić komuś cokolwiek, to jest to bardzo skomplikowana sprawa.
Kłusownictwo to poważny problem, bo przestępcy są coraz lepiej uzbrojeni, mają szybkie samochody i trudno ich złapać na gorącym uczynku. Leśnicy często muszą likwidować skutki ich działalności. Czasem trzeba zastrzelić zwierzę uwięzione we wnykach.
Osobiście akurat nie miałem takiej okazji. No ale to jest strzał łaski tak zwany, bo zwierzyna wtedy nawet po uwolnieniu z wnyka, ona raczej już nie będzie funkcjonować tak jak wcześniej.
Większość leśników strzela jednak do zwierzyny jako członkowie kół myśliwskich. Koła mają obowiązek dbać o populację różnych gatunków, dlatego hodują na przykład kuropatwy czy zające, które potem wypuszczają na łowiskach. Jednym z zadań jest też odstrzał dzików, saren czy jeleni. To też jest forma opieki nad terenami leśnymi.
To jest równoznaczne, proszę pani. Jeżeli opiekujemy się, część normalnej zwierzyny musi być odstrzelona, bo nie może się rozwijać do niebotycznych rozmiarów, prawda? Więc populacja musi być ograniczana. Nie ma szkodników naturalnych, prawda, mięsożernych, więc normalnie myśliwi muszą spełniać tą funkcję.
Nie znaczy to, że panu Adamowi nie jest żal. Nie ma jednak innej możliwości regulowania populacji zwierząt.